Pierwszego września, więc zaczynamy rok szkolny. W niektórych szkołach po raz pierwszy. Chodźcie za mną. Zjeżdżać w garniturze nie będę, ale kusi. A pamiętacie, że w każdej szkole tworzymy strefę ciszy? To jest właśnie taka strefa ciszy, gdzie można się skupić, zapomnieć o telefonie komórkowym, odrobić lekcję, poczytać. Boisko, bieżnia, plac zabaw i dwie hale gimnastyczne. Ta szkoła właśnie tutaj na ulicy Silnikowej w Ursusie to jedna z trzech szkół, którą pierwszego września oddajemy do użytku. Łącznie w tych trzech szkołach będzie ponad dwa tysiące miejsc dla warszawskich dzieci. A od początku mojej kadencji oddaliśmy już dwadzieścia nowych szkół. No i do takich szkół z taką infrastrukturą naprawdę chce się chodzić. Którym kolorem mam napisać? Jeszcze tylko wpis do księgi pamiątkowej i idziemy na rozpoczęcie roku szkolnego. Cieszę się, że jesteście tutaj, idziecie do szkoły. Wszystkiego dobrego w nowym roku szkolnym. Dziękuję bardzo.